Hej, jestem Emi. Trzymaj się mocno, bo opowiem ci coś niesamowitego.
Motionarray dot com.
Każdy, kto pracuje i zarabia pieniądze, wie, skąd biorą się podatki. Dzieci też chcą to wiedzieć. Rodzice pracują w różnych firmach i otrzymują z nich wynagrodzenie, czyli pieniądze potrzebne do kupowania w sklepach jedzenia, ubrań, zabawek i innych rzeczy.
Motionarray dot com.
Od tych pieniędzy są odprowadzane podatki.
Motionarray dot com.
Państwo pobiera podatki od rodziców i od firm, w których pracują. Za te pieniądze są budowane drogi, szkoły i szpitale.
Motionarray dot com.
Rodzice mogą odłożyć część pieniędzy w formie oszczędności do banku. Mogą je wypłacać, a także pożyczać pieniądze na większe zakupy, takie jak dom.
Motionarray dot com.
A wszystko, co kupujemy, jest opodatkowane. Jak widać, podatki są wszędzie tam, gdzie są pieniądze. A teraz czas na szczegóły.
Motionarray dot com.
Jeździsz autobusem do szkoły lub ktoś cię odwozi, prawda? Po dobrych drogach, co nie? Czujesz się bezpiecznie, bo wiesz, że jest policja i wojsko. Chodzisz do parku, wieczorem świecą się latarnie.
Motionarray dot com.
Normalna sprawa. A gdy coś się komuś stanie, pan doktor pomoże. Zgadza się? Jak myślisz, kto za to wszystko zapłacił?
Motionarray dot com.
Twoi rodzice i wszyscy dorośli, których znasz, ale i ci, których nie znasz też. Każdy, kto zarabia, za to zapłacił. I to się nazywa podatki.
Motionarray dot com.
A każdy, kto kupuje coś w sklepie, też płaci podatek, który nazywa się V A T. Niektórzy z nas płacą gotówką, inni przelewem, ale wiadomo, że najszybciej jest płacić kartą przyłożoną do terminala.
Motionarray dot com.
Teraz już możesz usiąść z wrażenia, a ja opowiem ci, dlaczego tak to wygląda. Lubisz skatepark? Samemu trudno byłoby taki zbudować, bo nikt nie ma pieniędzy na te wszystkie rampy.
Motionarray dot com.
Ale gdyby każdy z nas wrzucił grosik, to uzbierałaby się spora sumka. I za nią można zbudować nie jeden skatepark, ale i cały park.
Motionarray dot com.
Ławki, teren dla psów, a nawet ogrodzenie, furtkę i oświetlenie.
Motionarray dot com.
I każdy może z tego korzystać. Podatki idą też na szpitale, policję, szkoły oraz drogi, którymi jeździmy.
Każdy z tego korzysta.
Motionarray dot com.
Piotrek, Kasia, a także Julka. Po to są właśnie podatki, by dorzucać pieniądze na wspólny cel. Ale to nie wszystko. W ramach półtora procent podatku możemy sami zdecydować, jakie cele charytatywne chcemy wspierać.
Motionarray dot com.
Na przykład fundacje pomagające chorym dzieciom lub biednym zwierzętom.
Motionarray dot com.
Ale o większości celów decyduje nasze państwo. Co ciekawe, każdy człowiek, który zarabia, składa się na podatki. Jak ktoś ma mniej pieniędzy, to płaci mniej podatków.
Motionarray dot com.
Nieźle to sobie dorośli wymyślili, prawda? Dzięki temu nie musisz płacić za chodzenie do szkoły czy budowanie autostrady nad morze.
Motionarray dot com.
Po prostu idziesz do pracy, zarabiasz pieniądze, a z nich oddajesz troszkę dla wspólnego dobra. I tak robi każdy uczciwy człowiek na świecie.
Motionarray dot com.
Pamiętaj o tym, gdy będziesz szalał na karuzeli albo usiądziesz w szkolnej ławce. To wszystko z podatków. Podobają ci się podatki?
Motionarray dot com.
Moim zdaniem są niesamowite.